Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, trzynastego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. W mieście Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boży. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął go targać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli. Także jeden drugiego pytał: co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą? Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Dzisiaj moją uwagę w tej Ewangelii zwracają te wszystkie reakcje na obecność Jezusa. Bo jedni się zdumiewają tym, co On opowiada, bo ma moc. Później są złe duchy, które są zrozpaczone i mają pretensje. Obecność Chrystusa wcale nie jest taka tam oczywista. I to pytanie, czego od nas chcesz, to jest ważne pytanie. Postaw je dzisiaj. Czego ode mnie chcesz dzisiaj, Chrystusie? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.